No dzień dobry. No właśnie była siostra. Opatrunek zrobiła Krzyśka. No właśnie Jacek mi powiedział, to z tego powodu to tak się ogółem dzieje, że po prostu Krzysztof za dużo sobie pozwala, a on chciałby mnie przywłaszczyć do siebie, ale ogółem ja nie jestem gejem. I wreszcie to się ogółem skończy, ponieważ ja nie będę tracił. Ja nie po to zakładałem tą działalność. On powiedział, że wszystko mi ogółem zabierze. No ciekawe, jakie ma on ta prawo. To mi, to co mu zapłaciłem, to ogółem niech mi to ogółem też zwróci.
Podniosły drugą.
Bo ja nie po to nagrywałem lajty czy lodówkę. Meksykanom do tej pory lodówkę mu kupuję i inne rzeczy. No, to jest po prostu jasne, że znalazł sobie osobę, która czy w jakiś sposób zarabia na swoim życie, ale to trzeba wszystko przejąć, wszystko, trzeba wszystko zabrać. Tak on myśli. On sobie nie wyobraża tego, jaką on mi krzywdę robi. Że po prostu w taki sposób on mnie traktuje. Takie filmy na mój kanał, tak samo jak Paweł z Knyszyna, jak inni osoby te y, zwolenia Paweł, to widzieliście, to ogółem chciałbym, o właśnie, bo jutro muszę pewne sprawy załatwić, ale ogółem tego ja nie będę mówił, ponieważ, bo wy chcecie, ale ogółem nie pokonacie mnie. To, że a mam już piętnaście tysięcy subskrypcji przekroczyłem, szesnaście prawie jest i po prostu trzeba znaleźć takie miejsce w swoim życiu, żeby po prostu, żeby żadna osoba, żeby mnie nie obrażała. To sami widzicie, że po prostu jak ja nagrywam sam, to jest ogółem inaczej. A Jacek dzwonił, a powiedział, że kamerę sprzedał. Nie wierzę. I kartę połamał. No to nie będzie nagrywał. Nikt nie będzie mu prosił o nagrywanie, bo ja ogółem nagrywam i z tego powodu jestem zadowolony, ale ogółem jestem niezadowolony z tych osób, którzy mnie obrażają, nienawidzą, to proszę mnie oglądać. Już krótki, krótki kaszel. I na ten temat to właśnie chciałem powiedzieć. Nikt nie będzie mną rządzić, co ja mam ogółem robić. Ale ogółem muszę zastanowić się na pewnych rzeczach w swoim życiu i po prostu jest tak, a nie inaczej. A. No i zaraz będą gadać, że ja bułkę sobie wieczorem jem, bo jest ta godzina dwudziesta druga.
No, tak odkurzał, że Krzysztof spalił w odkurzaczu silnik. To sami ogółem widzicie, jak jest naprawdę. To, co nagrywam wcześniej, to jest właśnie moim marzeniem. Zamieszkać i ogółem nawet spotykać się z jakąś kobietą. O, i też mieć takich ludzi, jak ostatnio byłem, to rozmawiałem. Oni w jakiś sposób nie zrozumiali, zrozumieli, o. I po prostu bardzo mi tak się wydaje, nie wiem, czy to prawda, czy to fałsz, jak to się mówi. Lubią po prostu chyba spędzać ze mną jakiś czas. No, koleżanki miały przyjechać, ale ogółem nie wyszło tak, jak miało ogółem wyjść. Naprawdę. I tak to właśnie jest. Trudno. Są upadki. Każdy człowiek w jakiś sposób, jakiś czas upada. Tak samo zrobili mi, że po prostu usunęli mi tamten kanał. To jak zbrodniani, wojenni zbrodniarze, jak hitlerowcy. Tak oni panują. Zazdroszczą i sobie robią co chcą. No, jest ten ogółem wirus.
Ale jest tak, jak naprawdę trzeba jakieś sprawy w swoim życiu załatwić, to po prostu trzeba uważać na każdym kroku. Trzeba ogółem chronić się. Ja nie chodzę. Ja nie chodzę po ulicy. Jak mi trzeba, to wsiadam w taksówkę, czy ktoś mnie zawiezie. To po prostu jest tak, a nie inaczej. Po prostu ja nie wsiadam w empeki, bo es em es-a się też dostałem, że dużo jest zachorowań, bo o weekend był. Ale no teraz nie będę. O, widzicie, jak to jest. O, jeden, drugi. Bóg mi nie upuścił. Tylko te okrutni ludzie są po prostu. To właśnie ten wirus panuje, to pokasowali na nich mózg. Może oni chorują, może ta grypa. Całe to ja nie wiem. U mnie ze mną jest wszystko. Sami nie mam żadnego ka- kataru, nie kaszlę, dobrze się czuję i tak powinno być. A to, że po prostu tak wychodzi w życiu, to ogółem on nienawidzi chodzić na cmentarz. Ja w tamtym roku z Krzyśkiem chodziłem. Chyba raz byliśmy. Ale Każdy on może, on taki Boży. Zawsze sami słyszeliście, że zawsze jak ja nagrywam, zawsze są słowa wulgarne do ludzi. Przeklinać? To innych słów nie ma? Na tym, na tym świecie nie ma innych słów, tylko złe słowa przekazywać ludziom. To właśnie to można zobaczyć, jaki jest ten człowiek. Chciałbym robić lajty, ale po prostu w innym miejscu, inne to otoczenie, żeby był spokój, cisza, kultura. No sami widzieliście. Ja się nie przejmuję, że, że mandaty zapłaciłem. Zasłużyłem, zapłaciłem. I z tego powodu jestem czy smutny? Może by były. Może specjalnie ten człowiek, pan Tolini, specjalnie on do tego dąży zwolenia, z innymi ma kontakt, to wykop. To właśnie białostocka prokuratura się tym też zajęła. Ja musiałem odpowiadać na pewne pytania. Ja nie mam z wykopem żadnych, po prostu nie oni nie istnieją. Trzeba być sobą, a nie po prostu pokazywać. Słyszeliście, jak pajac do cyrku.
No i na ten temat to właśnie chciałem powiedzieć. Dobrej nocy. Nie chciałem, bo ludzie ogółem, którzy mnie ostatnio tutaj, co też pięćset kilometrów przyjechali, całe te wszystko po prostu oglądają mnie tyle czasu. I po prostu chcę dla widzów powiedzieć, jak zauważycie, że ktoś psuje mój wizerunek, wypowiada się na mój temat źle, to proszę, proszę zgłaszać, bo bez mojej wiedzy nikt nie może mnie nagrywać, a nie pajacować. No właśnie też widziałem, Paweł nagrywał, mnie nie było. To niech nagrywają. Niech Krzyśka nagrywają, niech się ogółem dzielą, całe te, po prostu ja stąd się ogółem usunę, to niech przyjeżdżają, niech robią co chcą, niech sobie go nagrywają, niech się z nim bawią, niech z nim świętują, wszystko, żeby on był zadowolony, uśmiechnięty i po prostu ja chcę, ja nie chcę tutaj całe życie mieszkać i być całe życie samotnym. Potrzebuję jakąś kobietę, tak samo jak kobieta potrzebuje mężczyznę, żeby po prostu się przytulić, porozmawiać, żyć w jakiś sposób na tym świecie. I to właśnie na ten temat to właśnie chciałem powiedzieć. Przemyślcie to, co ogółem ja teraz powiedziałem do was. Dobrej nocy życzę. A ci, co źle sądzą o mnie, po prostu co nagrywałem, mnie oni nie interesują, bo to są hakerzy. To wiadomo, hakerami.